Ewusia się schowała pod ławeczkę, bo jej ciepło było za bardzo. O, przypomniała sobie o mnie. No chodź, wskakuj, hops. No tak, jesteś tutaj, tak, tak, kocham cię. Kocham cię. Tak, brzuszki, chodź, dawaj brzuszki do głaskania. Dawaj brzuszki, dawaj brzuszki, dawaj, dawaj, dawaj. Jesteś cudowna, tak. Taki koteczek fajny. Takie łapki fajne są, takie cudowne łapki. Takie łapeczki, takie cudowne. <laughs> Czekaj, bo cię razi. O, teraz zasłoniłem cię komórką, zobacz. Teraz cię nie razi. Moja główka kochana. No takie szczęście, takie szczęście to jest. Takie małe szczęście. Tak, teraz się musisz wykąpać po moim dotykaniu. Chyba się pobujać, nie?